Dzisiaj Zygmunt jest w domu, więc jemy w końcu porządne śniadanie i też zbieramy się dzisiaj na naszą działkę w górach, więc mam nadzieję, że tym razem znajdziemy prawdziwą zimę tam. I jak zwykle jesteśmy, gonimy po prostu, żeby się wyrobić. Ja już jestem ubrana, mam na sobie zwykły polar, leginsy, tak żeby mi było wygodnie, bo, bo przecież o to chodzi, jedziemy tak naprawdę odpocząć sobie do domku. Zyga ogarnia tam do końca jeszcze małą i ruszamy. W ogóle jest dzisiaj przepiękna pogoda, świeci słoneczko znowu, także super. Liczę, że to będzie naprawdę dobry dzień. Zygmunt tankuje i właśnie się chwilowo zamieniliśmy miejscem. Ja teraz będę prowadziła, dlatego że no, mam niestety chorobę lokomocyjną. To jest właśnie taki fakt o mnie, nie wiem, czy kiedyś Wam mówiłam. Mam chorobę lokomocyjną, ale ona nie zawsze się uaktywnia. Natomiast nie pamiętam już, żeby mi było tak niedobrze jak teraz. A kiedy prowadzę, jest mi znacznie lepiej, dlatego postanowiliśmy się przesiąść chociaż na chwilę, bo boję się, że skończyłoby się to źle. I prawdopodobnie głowa by mnie bolała już do końca dnia, a nie chcę tego, bo nastawiamy się naprawdę na miły dzień. Także wszystko poza moim samopoczuciem w tym momencie nam się udaje. Pogoda, słoneczko piękne, bąbla nawet zabraliśmy ze sobą. Jest naprawdę super. Julianka oczywiście śpi. Jak tylko włożyliśmy ją do samochodu, to słuchajcie, zasnęła w momencie. Była już tak zmęczona, faktycznie trochę ją przeciągnęliśmy, bo chcieliśmy, żeby spała w aucie, bo mamy tam jednak godzinkę drogi, e, nawet chyba ponad, więc e, po prostu jest łatwiej, kiedy śpi, mamy pewność, że dojedziemy bez żadnego postoju, bez krzyków i tak dalej. Także ruszamy. Widzę, że Zygmunt właśnie skończył tankować.
Jak Kasia ciśnie autem do przodu. Jasny karabin. Tu mamy drabinę, łopatę. Tu jest Kasia.
Ja myślałam, nie wiedziałam, że to nagrywasz.
Tutaj jest Julianka. A tam jest pies. Dzień dobry, piesku. Dzień dobry. Pokaż, jak kogoś wyprzedzasz.
<laughs> Nie będę pokazywała takich rzeczy na tym. Nagrywaj siebie, a nie drogę.
A tutaj z tyłu, jak książę turecki, jadę ja, Zygmunt. Dziękuję wam za bardzo miłe komentarze, które piszecie. Ja je czytam jak najbardziej. E, bardzo mi, bardzo mi miło, że mnie lubicie i nie. Czekaj, bo chyba krzywo trzymam. O. Za nami widzicie piękny smog bielski. Strasznie to wygląda. No. E, w każdym razie, jak widzieliście, zjedliśmy porządne śniadanko. Kasia mnie prosiła, <laughs> żebym nie robił pięciominutowych wywodów, więc spróbuję to jak najbardziej skompresować. Ale musicie się zdrowie, zdrowo odżywiać. To jest bardzo ważne dla rozwoju człowieka i osobistego, żeby się zdrowo odżywiać. Musicie zredukować ilość węglowodanów, które przyjmujecie.
Nie mówię, że zupełnie obciąć, to jest bardzo drastyczne i to jest bardzo ciężkie, ale zredukować liczbę węglowodanów i po prostu takie jedzenie, jakbyście byli lwami, jakbyście byli prehistorycznym człowiekiem. To nie ma sensu, Kasia. Dobrze, w takim razie przemyślę ten temat i do was wrócę, ale musicie się zdrowie, zdrowo, zdrowie. Czemu ja mam, czemu, że co mówię zdrowo odżywiać?
Kto tu się obudził? Cukiereczek. Spróbuj nie wyjść z tego fotelika, <laughs> Julianko. Właśnie zatrzymaliśmy się pod sklepem między innymi po kawę, bo ostatnio właśnie zorientowaliśmy się, że nie mamy tam kawy. Ja już jestem z tyłu tutaj z Julianką i wiecie, co jest najgorsze? Że tak jechaliśmy i widzimy, że w górach nie ma za bardzo śniegu. Więc nie wiem, no zobaczymy, jak dojedziemy, aczkolwiek tutaj na dole jest. Zobaczymy. Zobaczymy. Bardzo liczyłam na to, że będzie taka prawdziwa zima, bo ogólnie my przeważnie jak tam jeździliśmy właśnie na działkę w styczniu, w lutym, to słuchajcie, było tyle śniegu, że dosłownie nie dało się chodzić. I nie ukrywam, że liczyłam na taką zimę, bo tylko tam tak naprawdę możemy taką zimę mm, zobaczyć już teraz. No więc sama jestem ciekawa, Zyga za chwilę wróci ze sklepu i ruszamy dalej. Zostało nam jeszcze, myślę, jakieś siedem minut drogi. E, dasz radę, Julianko? Powiedz, że dasz radę, kochanie. No, trochę się przeciągnęło i się obudziłaś, co? Najgorsze jest to, że jak ona już tak wstanie, wiecie, a spała długo, bo godzinkę, jak ona wstanie, to ona już za wszelką cenę chce wyjść z fotelika, więc równie dobrze za dziesięć sekund może się to skończyć z płaczem. Miejmy nadzieję, że nie. Bombuś, kto tam czujnie tak pilnuje? Bąbelek? Nie, on nie reaguje. To jest właśnie taki pies, że jak tylko y, ja albo Zygmunt znikamy z samochodu, to jest, y, wiecie, na baczność po prostu stoi i nic go nie ruszy.
This is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises, all the ups, breakups, bumps in the road, we've been until we break. We keep crashing down, but baby, we got up. Yeah, look at us now. After all these years, yours and mine. It's you and I.
No i co? Mówiłam, że nie ma dużo śniegu. <laughs> Zakopaliśmy się, słuchajcie, na pierwszym możliwym momencie.
Dokładnie.
Tak, Bąbelku? Już wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda to tak. Mamy łopatę, więc cóż. Trzeba tutaj dodać, że mamy auto cztery na cztery i solidne opony. Świetnie.
Dobrze, że Julianka jest jeszcze grzeczna w tym samochodzie. O jać. Tak, masz sobie grzybka. <laughs> Ale ty jesteś dzielna dziewczyna, co?
It's you and I. You won't say it out loud, but I can tell you're not fine.
Udało się, jesteśmy, dojechaliśmy e, z przygodami. E, zakopaliśmy się po drodze, ale na szczęście, e, na szczęście Zyga szybko to ogarnął. Julianka w ogóle była niewzruszona, bo bawiła się gryzakiem. I słuchajcie, ja sobie zdałam sprawę, że ja tak naprawdę wam nigdy jako tako chyba nie pokazywałam tego naszego domku. I e, zawsze miałam tak, że chciałam poczekać, aż, e, aż będzie po prostu tutaj ładniej, aż sobie to zrobimy, tamto zrobimy. No tak! Później życie nam te plany troszeczkę zweryfikowało. E, nie przewidzieliśmy, że po drodze na przykład dom kupimy e, i też remont tego domku e, odłoży się gdzieś tam w czasie. No i stwierdziłam, że w sumie nie będę już czekała na to, aż będzie lepiej, ale pokażę Wam to, jak to teraz wygląda. A właśnie w przyszłości będę dogrywała taki update tego... E, <laughs> no tak, będę nagrywała update tego, jak sobie tutaj robimy, jak remontujemy, bo mamy już pewne pomysły, e, ale wymaga to po prostu, wiadomo, czasu. Zygmunt jeszcze poszedł po jakieś rzeczy do samochodu, a my tutaj już się grzejemy. Zygmunt odpalił ogrzewanie, e, także lada chwila zrobi się naprawdę cieplutko. Tak, słoneczko? Przebierzemy pieluszkę jeszcze chyba. Gdzie ty jesteś, Niunia? Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś, króliczku? Przyjechałaś do domku w górach, gdzie jest tyle śniegu. Tyle śniegu jest. Pójdziemy sobie później zobaczyć na ten śnieg. Co prawda, słuchajcie, nie ma tyle śniegu, ile się spodziewaliśmy, że może być, bo właśnie tak jak mówiłam, czasami było tutaj śniegu po pas. Jest tak, wiecie, umiarkowanie, ale jest bialutko, jest ślicznie, także też Wam zaraz wszystko to pokażę.
I know you better than anyone you know.
Wczesny ranek.
Yeah, I know exactly how you bottle things up inside, but you don't have to be stubborn, so goddamn proud. I know you better.
Okej, ja już jestem w innym ubraniu, e, dlatego że jest naprawdę ciepło. E, my mamy tutaj serio fajne ogrzewanie, zaraz Wam wszystko pokażę, jak to właśnie wygląda. Czytamy sobie książeczki. E, nie wiem, czy pokazywałam Wam w ostatnim vlogu, patrz Julianka, tą znacie, więc tej Wam nie będę pokazywać, ale kupiłam jej w końcu te pojazdy.
Z tej serii właśnie Baw się i dotknij i powiem Wam, że też jest zachwycona. Ale to, co w ogóle okazało się hitem, e, przytul mnie i tutaj mamy właśnie zwierzaczki, które można sobie podotykać, sensoryczne, przy okazji e, mamy różne mm, wierszyki. I ostatnia strona z tym kurczakiem to jest po prostu hit. E, Julianka kocha, na razie jej tego nie pokazuję, bo chcę, żeby się, wiecie, dawkować, <laughs> dawkować po prostu. Mm, czytamy teraz w dżungli o małpce. No i właśnie, tak jak mówiłam, stwierdziłam, że nie będę czekała na to, żeby pokazać Wam, jak to po prostu będzie wyglądało już, jak tutaj sobie porobimy, tylko pokażę tak mniej więcej, jak wygląda teraz i zobaczycie ten progres, powiedzmy, za, nie wiem, jakiś tam, tam czas. Nie chcę nawet mówić kiedy, bo szczerze nie mamy takich sprecyzowanych planów, kiedy się za to weźmiemy. Wiemy, że chcemy, że musimy i wszystko, wiecie, stopniowo. Okej, zacznijmy od tego, że tutaj jest taka strefa w tym domku, gdzie właśnie jest kanapa. Tutaj też, ale to za chwilę do tego dojdę. Wszystko tutaj na razie tak rozłożyliśmy, żeby tylko, e, szczerze, przywieźliśmy, w ogóle większość rzeczy była robionych wtedy, kiedy ja byłam w ciąży w szpitalu, e, więc Zygmunt po prostu przywiózł tutaj rzeczy i położył byle jak dosłownie. No więc ta komoda nie może tutaj <laughs> wiadomo stać, bo się nie otwiera, także wszystko będzie miało swoje miejsce. Te żaluzje, tutaj na razie jest zasłonięta żaluzja, bo strasznie świeci słońce i, i wszystko by tutaj prześwietliło, ale ogólnie tych żaluzji w ogóle tutaj nie będzie e, nigdzie. Tak naprawdę lada chwila chcemy je zdjąć i mamy już przygotowany materiał na zasłony. E, będą po prostu wszędzie ładne, kremowe zasłony. Tutaj jest stolik, krzesło, dwa krzesła mamy, ale jedno jest chyba schowane tutaj. E, to jest w ogóle stół, który był naszym pierwszym stołem w momencie, jak zamieszkaliśmy razem z Ikei. Taka ciekawostka. No i tutaj właśnie mamy po tej stronie ten kominek. Jak to się Zyga nazywa?
Kominek.
<laughs> Nie no, ale nie ma to jakiejś nazwy innej?
Piecyk gazowy.
Piecyk gazowy, no właśnie. I tutaj jest oczywiście z wylotem na zewnątrz. Zyga to wszystko ładnie montował. Jest jakiś tam regalik, na którym są książki i to wszystko wymaga oczywiście zagospodarowania. Tutaj, tutaj następnie jest druga y, kanapa, której nie będzie i chcemy ją stąd wywieźć, ale też potrzebujemy na to czasu, y, bo no jednak ten domek jest za mały na dwie kanapy i też takiej nie potrzebujemy. Y, następnie tutaj mamy łóżko. Tu jest w ogóle taka strefa właśnie sypialniana i ona była...
Strefa.
<laughs> No jak to mam nazwać? Kącik sypialniany.
Kwatery.
I te ściany były tutaj robione, ta cała mm, ściana była z O S B robiona. Tutaj zdzieraliśmy tapetę, która była stara i to też wszystko wymaga oczywiście zrobienia. Mm, także i tutaj mamy takie małe okienko, śmieję się jak w pociągu po prostu. Tu mamy duże okno, ale też jest teraz zasłonięte. E, łóżko, które kupowaliśmy właśnie w pobliskiej tutaj wsi na zamówienie i w ogóle to łóżko jest mega wygodne.
Mm, tutaj jest, słuchajcie, z tej strony taki dosłownie składzik, tak to <laughs> nazwijmy, ale chcemy docelowo, żeby tutaj właśnie były jakieś regały, wieszaczki, żeby po prostu w tym domku zapanował jednak większy ład. No a tutaj z tej strony mamy z kolei kuchnię. I co w tej kuchni mamy? Zlewozmywak, który jest nieczynny, bo nie mamy tutaj podpięcia wody, ale też jeszcze, no jeszcze, no chcemy to jakoś tam wykombinować.
Jeszcze.
Znaczy Zyga ma na to jakiś pomysł, ale jak będziemy już na tym etapie, to wszystko Wam będziemy mówili na bieżąco. Te szafki są w ogóle bardzo fajne, bo już Wam pokażę. O, zobaczcie. Są fajne, wysuwane. Mamy tutaj takie, wiecie, rzeczy też do końca nieprzemyślane, które, których po prostu tutaj używaliśmy, jak w ogóle przyjeżdżaliśmy. Jakieś tam sztućce tego typu. Tu jest w ogóle chyba butla gazowa tylko, tak, do piecyka. Tak to wygląda. Na górze są kubki. Fajne jest też to, że, to znaczy z jednej strony fajne, z drugiej strony trochę mnie to zaczęło wkurzać i nie wiem, czy, czy tego nie będziemy likwidować.
Kasia.
Co?
Ona się trzyma tego spinera.
Super. <laughs> Nie wiem, czy nie będziemy tego likwidować, zobaczymy. Chodzi o to, że wszędzie tutaj dookoła są takie jakby pawlacze. I z jednej strony jest to fajne, bo jest dużo miejsca do przechowywania, ale z drugiej strony nie wiem, czy jak nie zrobimy tam po prostu regałów i e, takich haczyków, wieszaczków, to tego ostatecznie nie zlikwidujemy, bo tak naprawdę, hmm, nie wiem, może na przykład te nad kuchnią zostawimy, bo to faktycznie tworzy taką całość tutaj w kuchni, e, ale tutaj bym się zastanowiła. Powiem Wam szczerze, że mimo takiej ilości śniegu i, i tego, że jest biało, to jest tak ciepło tutaj na zewnątrz, bo świeci piękne słońce. Naprawdę mega fajnie. Zygmunt z Julianką czytają książeczkę. Ale uroczy widok.
Anyone you know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets.
No i nie nagrywałam przez w sumie kilka godzin, ale spędzaliśmy czas, tak wiecie, typowo rodzinnie. W międzyczasie mała zasnęła nam na spacerze, na rękach, więc ją nieśliśmy. Zygmunt zrobił kawę. No i teraz tak naprawdę przyszedł czas, że za chwilkę się zbieramy do domu, żeby to miało sens, żeby po prostu dojechać i żeby mała później o takiej sensownej godzinie nam zasnęła. Cieszę się, że w końcu Was tutaj zabrałam po prostu i pokazałam, jak wygląda ten domek, dlatego że bardzo często też dostawałam o to pytania. Mało tego, część z Was myślała, że skoro kupiliśmy dom, to, to myśleliście, że sprzedaliśmy po prostu ten domek, ale nie. Jest dalej z nami, aczkolwiek faktycznie mm, robienie tutaj rzeczy zeszło na drugi plan. No bo wiadomo, że ważniejsze są teraz te prace w naszym domu.
E, myślę, że podobnie...
Tak jakby to nie był nasz dom. Po prostu w domu. W domu i to jest, to jest, to jest domek na działce, no taki mały.
Tak, tak, ale chodzi o dom, w którym mieszkamy po prostu.
Mhm.
Prawdopodobnie na wiosnę będzie podobnie, że ważniejsze będą prace, nie wiem, w ogrodzie, w domu, w którym mieszkamy. Tutaj będziemy gdzieś tam robić na tyle, na ile czas nam pozwoli i też finanse tak naprawdę, ale przede wszystkim jednak czas, bo mnóstwo tu jest takich rzeczy, które nie wymagają nakładu finansowego, ale właśnie wymagają czasu, a z czasem ostatnio u nas naprawdę jest słabo.
Siko. Julianko.
E, dobra, Julianka już się domaga chyba wyjścia, e, także...
Co ty jesteś mały? Nie, ona się domaga zabawy.
<laughs> albo zabawy. Także co, kończymy, zbieramy się. Jeszcze słuchajcie, ostatni rzut na... Mm, na co?
Rozkopaną działkę.
Na rozkopaną działkę przez bąbla.
I dzikie zwierzęta.
E, tak, no właśnie mieliśmy tutaj dzikie zwierzęta na, na naszej działce, dlatego że było całe rozkopane w jednym miejscu. E, całe rozkopane w jednym miejscu i Zygmunt właśnie mówił, że prawdopodobnie jakieś dziki czy sarny, czy nie wiem co.
Na pewno sarny, ale możliwe, że dziki, bo też tu są.
Ojejku, co to się stało? Tata ci zabrał młotek? W sensie jak coś to nie taki młotek prawdziwy, tylko ma zabawkowy, już wam pokażę.
Masz młotek.
Chodzi o taki młotek <laughs> i to jest aktualnie, słuchajcie, ulubiona zabawka Julianki. Polega, zabawa polega na tym, że po prostu nim tłuczę, ale nie no, jest przekochana. <laughs> Już idziemy. Gotowy?
Wypraszam.
Zapraszam po dziecko. <laughs> Zobaczcie, jaki jest piękny zachód słońca. No cudownie to wygląda. Ej, serio, Zyga, to wygląda jak z takiej bajki po prostu.
No a ty opowiadasz, że do Montany, żebyśmy pojechali się wyprowadzić.
<laughs>
A tutaj jest prawie jak w Montanie.
Prawie jak w Montanie, no przepięknie.
A ja jestem jak Kevin Costner.
Hell and back, that's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises, all the ups, breakups, bumps in the road, we bend until we break. We keep crashing down, but baby, we got up. Yeah, look at us now. After all these years, you're still mine. It's you and I. It's you and I.
It's you.
Mogę powiedzieć. Range Rover ma dwieście coś koni, ale brakło mu tego jednego, który musiał nas z rowu wyciągać, a w zasadzie dwóch, bo jeden nas wyciągał do tyłu, ale niestety znowu mnie wciągnęło i drugi mnie wyciągał do przodu. Po czym jak się koń rozpędził, jak trzymałem hamulec, to auto po prostu jeździło po drodze i zupełnie, zupełnie nie dało się go zatrzymać. Ale udało się. Pan woźnica był przepiękny kulik, trzy konie jechały, ogromne, większe niż ten i fajnie było.
It's you and I. It's you and I.